Aneta Pierścińska, zapraszam na czwartkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Radni powiatu dyskutowali o pomocy społecznej.
Wydając książeczkę oszczędnościową, dyrektor DPS naruszyłby obowiązujący regulamin Domu Pomocy Społecznej.
Elastyczność i atmosfera atutami Staszica.
Jest to ciepło, jest ta życzliwość, że to się czuje.
Bank Żywności rusza z nowym programem.
Tak zwany FEAD. Nie PEAD, a FEAD.
W środę odbyła się kolejna sesja Rady Powiatu. Radni m.in. ocenili zasoby pomocy społecznej za rok 2014.
Wczorajsza sesja rozpoczęła się od miłych chwil. Starostwo uhonorowało ostrowieckich policjantów, którzy bardzo dobrze spisali się w konkursie na najlepszego policjanta ruchu drogowego, a komendanta policji za wysokie miejsce naszego powiatu w konkursie Bezpieczne Świętokrzyskie.
Otrzymana nagroda potwierdza opinie, które wygłaszane są o naszej policji. Mowa w nich o profesjonalizmie najwyższej próby oraz o sprawności w działaniu. Chcielibyśmy podkreślić, że Zarząd Powiatu i Rada Powiatu w pełni zgadzają się z opiniami mieszkańców. Cieszymy się, że sukcesy naszych policjantów są zauważane poza granicami powiatu ostrowieckiego. Liczymy na równie udaną i efektywną współpracę z Komendą Powiatową Policji w Ostrowcu Świętokrzyskim w latach kolejnych. Widząc, jak trudna jest wasza praca, w której ryzykujecie codziennie dla mieszkańców własne życie, w imieniu całego Zarządu Powiatu i Rady Powiatu Ostrowieckiego składamy panu komendantowi i wszystkim naszym policjantom życzenia dalszych sukcesów i uznania w oczach społeczeństwa. Pogratulować.
Później jak zwykle radni mieli wiele pytań i interpelacji. Dotyczyły one głównie spraw remontowych oraz szpitala. Radna Agnieszka Rogalińska pytała również o kompetencje nowego etatowego członka zarządu Pawła Górniaka.
Działania personalne podejmowane w Starostwie Powiatowym w Ostrowcu Świętokrzyskim są zawsze podyktowane podniesieniem jakości zarządzania, efektywności pracy, a przede wszystkim potrzebą rozwiązywania problemów, które nie znalazły swojego rozstrzygnięcia. Zakres obowiązków pana Pawła Górniaka wynika bezpośrednio z konieczności udzielania dodatkowego wsparcia w wielu aspektach głównych obszarów działania powiatu. Proszę Państwa, no wywołuje to ogólną wesołość. Ja bardzo przepraszam i to jest obrażanie radnych i obrażanie pana Pawła Górniaka. Ja bardzo proszę jeszcze raz o odpowiedź na piśmie. Dziękuję bardzo.
Wśród pytań i interpelacji znalazły się również zagadnienia związane z fatalną kondycją terenu, gdzie znajduje się budynek po byłym zakładzie Gambo.
Według uzyskanych informacji inspektor budowlany wielokrotnie nakładał na właściciela wyżej wymienionej nieruchomości kary za nienależyte zabezpieczenie terenu, co powoduje zagrożenie dla życia i zdrowia osób postronnych. W związku z tym pragnę zadać pytanie, jaki wpływ miało niestaranne zabezpieczenie tego terenu na ilość interwencji Straży Pożarnej tam dokonywanych? Ile razy od czasu przejęcia tego terenu przez obecnego właściciela nieruchomości interweniowała Straż Pożarna i jakie były koszty tych interwencji? Jeśli właściciel nieruchomości po firmie Gambo wielokrotnie nie reagował na interwencję inspektora budowlanego żądającego należyte zabezpieczenie nieruchomości, to czy starostwo nie powinno wystąpić na drogę sądową, żądając od właściciela wyżej wymienionej nieruchomości zwrotu kosztu tych interwencji? Jeśli wielokrotnie słyszymy doniesienia medialnych, że osoby prywatne powinny płacić za akcje ratunkowe, które prowadzą służby wobec osób na przykład lekkomyślnie udających się w niebezpieczne tereny górskie, tym bardziej należy żądać pokrycia kosztów takich interwencji wobec osoby, która nagminnie nie reaguje na interwencję inspektora budowlanego. Czy w związku z poprzednią interpelacją policja zwiększyła ilość patroli w tym rejonie? Jaka to ilość i jakie w związku z tym policja ponosi dodatkowe koszty związane z interwencjami na nieruchomości nienależycie zabezpieczonej przez właściciela? Jakie kroki podjęła policja w tym celu zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańcom okolicznych bloków, którzy czują się zaniepokojeni tym, co się dzieje na terenie nieruchomości po firmie Gambo, oraz jakie podjęto czynności, aby zwiększyć poczucie bezpieczeństwa tych mieszkańców?
Dawny Gambo jest ruiną. Sprawa ciągnie się już od bodajże 10 lat. Do tej pory składaliśmy interpelację w Urzędzie Miasta. Nie dostaliśmy w ogóle żadnego pisma, żadnego nic, żadnej odpowiedzi. W tym Gambo czują po prostu w Gambo, jak Państwo może nie wiecie, robią się tam cuda. To jest ruina. Na placu Gambo po prostu jest pijaństwo, narkomania, teren jest niezabezpieczony. W budynku dawnego Gambo jest noclegownia dla bezdomnych. Mało tego, po osiedlu włóczą się ci właśnie bezdomni, zaglądając do piwnic i chodząc po osiedlu, kradnąc, robią cuda. Mało tego, na dawnym placu Gambo zrobił się po prostu szalet miejski. To grozi epidemią.
W lato nie da się otworzyć okien, bo jest jednolity smród. I chcieliśmy prosić pana starostę, państwa radnych o spotkanie z mieszkańcami, żeby się zapoznać konkretnie na miejscu z sytuacją dawnego Gambo. Wiele razy było podpalenia budynku. Nie wiem, czy państwu jest wiadomo coś o tym. Parę razy była wzywana straż, bodajże więcej jak 10. Groziło nam spaleniem bloku, bo płomień, który się rozprzestrzeniał, szedł na nasz blok. Boimy się o swoje bezpieczeństwo, o bezpieczeństwo naszych dzieci, osób starszych.
Na pewno się z Państwem spotkamy, dokonamy takiej gospodarskiej wizyty. Nie chciałem właśnie powiedzieć wizji lokalnej, bo to kojarzy się z innymi rzeczami. Natomiast na pewno się z Państwem spotkamy. Spotkamy się w obecności radców prawnych, w obecności nadzoru budowlanego. Będziemy chcieli Państwu po prostu w tej sprawie pomóc, gdyż naprawdę myślę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę, jak złe jest to sąsiedztwo i jak wiele problemów to powoduje. Jest to sprawa znana wszystkim w mieście. Mi ona jest dla mnie tym bardziej ważna i bliska, że ja na tym osiedlu się wychowywałem, więc pamiętam jeszcze Gambo jako zakład produkcyjny, natomiast teraz widzę, co tam jest.
Na pytania radnych starosta nie odpowiadał zbyt dużo, zasłaniając się faktem, że w większości radni złożyli interpelacje na piśmie i w takiej formie otrzymają odpowiedź. Radni podjęli również szereg uchwał dotyczących m.in. pomocy społecznej i zagadnień związanych z budżetem. Podczas sesji rozpatrywano również kilka skarg. Dotyczyły one zarówno starosty, rady, jak i również dyrektora DPS-u. Wszystkie zostały przez radnych odrzucone.
Po zapoznaniu się ze skargą i wysłuchaniu wyjaśnień dyrektora Domu Pomocy Społecznej pana Cezarego Słowika oraz skarżącego pana Sławomira Kalinowskiego, Komisja Rewizyjna ustaliła, że odmowa wydania panu Sławomirowi Kalinowskiemu książeczki oszczędnościowej PKO BP zmarłego Mariana Cioska przez dyrektora Domu Pomocy Społecznej pana Cezarego Słowika była zgodna z prawem. Wydając książeczkę oszczędnościową, dyrektor DPS naruszyłby obowiązujący regulamin Domu Pomocy Społecznej dotyczący posiadania depozytów. Mając na uwadze powyższe wyjaśnienia, Komisja Rewizyjna uznaje złożoną skargę pana Sławomira Kalinowskiego jako niezasadną i tutaj wszyscy członkowie Komisji Rewizyjnej jednogłośnie przegłosowali powyższą uchwałę. I tu należy dodać, że w związku z inicjatywą Komisji Rewizyjnej oraz dojściem do wypracowania wspólnego stanowiska zainteresowanych stron, to jest dyrektora Domu Pomocy Społecznej, skarżącego oraz dyrektora Banku PKO BP w dniu 7 maja 2015 roku nastąpiła wypłata z tytułu poniesionych kosztów pogrzebu. W dniu 12 maja 2015 roku do Starostwa Powiatowego w Ostrowcu Świętokrzyskim wpłynęło od prokuratora rejonowego w Ostrowcu Świętokrzyskim pana Waldemara Pionka pismo wraz z załącznikami. Tutaj, jak mówię, materiał dosyć obszerny, tutaj nie będę wyliczał, ile tam tych dokumentów było. W treści tego pisma pan prokurator zawarte jest oczekiwanie przedstawienia odpowiedzi na skargi na starostę powiatu ostrowieckiego. Odpowiadając na pismo, Komisja Rewizyjna Rady Powiatu Ostrowieckiego pragnie stwierdzić, iż treść przedstawionych załączników nie zawiera skargi na starostę ostrowieckiego. Załączona korespondencja zdominowana jest w zasadzie na problemie szkół podstawowych, komunikacji miejskiej MPK. Komisja Rewizyjna nie jest w stanie ustosunkować się do żądania ukarania starostwa powiatowego wyartykułowanego przez autora tego pisma z dnia 30 kwietnia 2015 roku. Jeżeli przedstawiony jest zarzut braku odpowiedzi na zapytania mailowe do badania, którego właściwa jest Komisja Rewizyjna, to wydaje się konieczne przedstawienie takiej korespondencji. Na zlecenie Komisji Rewizyjnej przeprowadzono sprawdzenie korespondencji i nie stwierdzono żadnej skargi na starostę ostrowieckiego wyartykułowanej zarówno w formie pisemnej, ani w formie elektronicznej. Skargi takiej nie stwierdzono również na pracownika starostwa powiatowego, co uzasadniałoby działania starosty ostrowieckiego jako przedstawiciela pracodawcy, który jest zobowiązany do podjęcia działania sprawdzającego wobec podwładnego. Dlatego też, szanując wolę zainteresowania sprawami publicznymi przez autora przywołanej korespondencji, będącej załącznikiem do pisma pana prokuratora, Komisja Rewizyjna Rady Powiatu Ostrowieckiego nie stwierdziła zaniedbań lub opóźnień w wypełnieniu swoich uprawnień, ale również obowiązków przez pana starostę ostrowieckiego.
W sobotę dla absolwentów szkół gimnazjalnych swoje podwoje otworzyło pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Stanisława Staszica. Przygotowano dla nich liczne atrakcje.
Podczas dni otwartych gimnazjaliści mieli okazję poznać placówkę i kadrę w niej uczącą. Przybyłych w tym dniu gości witali uczniowie klas pierwszych i drugich oraz nauczyciele. Przy wejściu do szkoły wręczano ulotki zawierające ofertę szkoły, harmonogram dnia otwartego oraz drobne upominki opatrzone logiem szkoły. Oficjalne powitanie, które odbyło się w sali gimnastycznej, rozpoczęła dyrektor Grażyna Kałamaga, przedstawiając grono nauczycielskie i zachęcając gimnazjalistów do wyboru jej szkoły.
Kusimy nadal największą możliwością wyboru języków, bo mamy 6 języków obcych, które uczeń może wybierać, możliwością rozszerzania przedmiotów, zmiany preferencji pod koniec klasy pierwszej, ponieważ zadajemy sobie naprawdę dużo trudu, aby były to grupy międzyklasowe i uczeń mógł po roku nauki dojść do wniosku, że na przykład nie chce rozszerzać historii, a wolałby WOS i tworzymy mu grupę międzyklasową.
Kusimy również tym, że mamy naprawdę świetnie wyposażoną szkołę. Przy tej tradycji związanej ze 110 latami istnienia, to szkoła jest nastawiona naprawdę na przyszłość i świetnie wyposażone pracownie. Fantastycznie naprawdę nauczyciele, którzy stwarzają taką atmosferę, której coś jest. Ja przed chwilą rozmawiałam z mamą jednej potencjalnych naszych uczennic, z Ostrowca pani, ale nie wiem, której gimnazjum. I właśnie mówi, że tu coś takiego jest w tej atmosferze szkoły, że jest to ciepło, jest ta życzliwość, że to się czuje. Także bardzo nam miło i to wszystkim naszym dzieciom oferujemy. Mamy pomoc psychologa i pedagoga, czego nie wszystkie szkoły mają. Mamy logopedę swojego własnego, a więc pomoc dla uczniów, którzy mają jakieś problemy. Mamy możliwość stworzenia klasy integracyjnej, gdyby były dzieci z odpowiednimi orzeczeniami i mamy nauczycieli, którzy są przygotowani do pracy z uczniami z niepełnosprawnościami w zakresie przede wszystkim słuchu, ale nie tylko. I są to nauczyciele matematyki, języka polskiego i angielskiego, a więc te trzy podstawowe przedmioty, które są przedmiotami maturalnymi, obowiązkowymi. W tym roku dzieci z takiej klasy właśnie nam zdawały egzamin, troje dzieci, ustny przynajmniej egzamin, który już mamy ocenę, zdały naprawdę dobrze. I jeżeli nawet nie byłoby tej klasy integracyjnej, bo nie wiadomo, czy taka grupka się zbierze, to każde dziecko, które do naszej szkoły trafi i będzie chciało mieć pomoc, będzie miało problemy przede wszystkim właśnie z tym słuchem, a takich dzieci mamy naprawdę ogromną rzeszę w Ostrowcu, nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak dużo. To może liczyć na to, że będzie dziecko pracowało z nauczycielem, który jest świetnie przygotowany teoretycznie, z ogromnym doświadczeniem i z sukcesami w pracy właśnie z takimi dziećmi.
Uczniowie Staszica zaprezentowali krótki program artystyczny w wykonaniu zespołu tanecznego Red Go oraz repertuar wokalny. Gimnazjaliści mieli również okazję zapoznać się z licznymi osiągnięciami uczniów liceum. Po zakończeniu części artystycznej gimnazjaliści mieli okazję uczestniczyć w licznych konkursach i prezentacjach odbywających się na terenie całej szkoły. Kandydaci do liceum poznali również ofertę poszczególnych klas.
Będą 4 klasy, które na pewno będą, plus ewentualnie ta klasa integracyjna. Klasa jak zawsze, z rozszerzoną matematyką i językiem angielskim, dodatkowo informatyka w mediach, dodatkowo fizyka, chemia, geografia od klasy drugiej, jeżeli uczniowie będą chcieli, wybierają jeden przedmiot. Klasa następna to klasa lingwistyczna, tak zwana u nas popularnie europejska, gdzie uczeń oprócz języków ma możliwość rozszerzania historii, WOS-u bądź geografii pod kierunki politologiczne, prawnicze. Klasa następna biologiczno-chemiczna, u nas tradycyjnie C. Tutaj nie muszę się nawet chyba rozwodzić za bardzo. W klasie dajemy możliwość rozszerzenia dodatkowych jeszcze godzin z języka angielskiego bądź łacińskiego i fizyki w medycynie. Kolejna klasa to klasa Dziennikarska, medialna, to już jest ta klasa chyba najbardziej oblegana w naszej szkole, gdzie są warsztaty dziennikarskie, warsztaty filmowe, również rozszerzone języki i rozszerzony język polski. Ponadto wszyscy uczniowie mogą brać udział w warsztatach artystycznych, dziennikarskich, filmowych, tańca, śpiewu. Mamy prężnie działający zespół wokalny Vivo, który niedługo wyda swoją płytę. Mamy uczniów, którzy pracują z panem, tam pani Ewa Goworowska, tutaj pan Ryszard Góra, który pracuje z tymi swoimi perłami. Większość tych pereł to właśnie uczniowie naszej szkoły.
W Starostwie Powiatowym podpisano porozumienie z Wyższą Szkołą Biznesu i Przedsiębiorczości oraz Uniwersytetem Trzeciego Wieku. Strony zobowiązały się do wspomagania działalności ostrowieckiej Alma Mater dla seniorów.
Takie porozumienie zostało podpisane już po raz kolejny. W jego ramach powiat ma m.in. wspierać działalność Uniwersytetu Trzeciego Wieku poprzez swoje jednostki organizacyjne związane z oświatą, kulturą i sportem, a także udostępniać pomieszczenia i boiska na organizowane przez stowarzyszenie imprezy sportowo-rekreacyjne, wystawy czy zajęcia dydaktyczne.
Jak wiemy, seniorzy w naszym mieście to grupa bardzo aktywna. Jest Was naprawdę widać na wielu spotkaniach. Coraz częściej słyszymy o inicjatywach, o wielu przedsięwzięciach, o naprawdę dużej pracy dotyczącej nie tylko dokształcania się, ale dietetyki, dotyczącej propagowania zdrowego trybu życia. Jak widać, młodość można przeżywać w każdym wieku. Wy jesteście właśnie dowodem na to, że warto się uczyć, warto działać, warto robić coś dla innych bez względu na lata, które teoretycznie się ma. Ja natomiast twierdzę, że mamy dokładnie tyle lat, na ile się czujemy, czego dowodem jesteście właśnie wy.
Ze współpracy z Wyższą Szkołą Biznesu i Przedsiębiorczości i ze starostwem jest bardzo zadowolony prezes Stowarzyszenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Ostrowcu Józef Pazderski. To dzięki tak dobrej współpracy Uniwersytet dla Seniorów mógł przez te lata systematycznie rozwijać się i poszerzać swą ofertę dla coraz liczniejszego grona słuchaczy.
Nasza społeczność uniwersytecka liczy obecnie około 300 osób. Tak się to sprawdza w każdym roku akademickim. I nasz rozwój Uniwersytetu Trzeciego Wieku, jak wszyscy wiemy, zawdzięczamy naszej uczelni, Wyższej Szkole Biznesu i Przedsiębiorczości w Ostrowcu Świętokrzyskim. Miło mi tu powiedzieć w obecności naszych władz powiatu ostrowieckiego, że zawsze byli rektorzy tej uczelni, pan kanclerz Józef Tyburczy i obecna na spotkaniu pani profesor doktor habilitowana Bożena Zboina, są przyjaciółmi naszego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Mam tu na myśli Przekłada się to konkretnie na logistykę, a przede wszystkim na opiekę naukową nad naszą seniorską uczelnią.
Ruszył nowy program Unii Europejskiej realizowany przez Świętokrzyski Bank Żywności w Ostrowcu. Potrzebujący otrzymają prawie 2000 ton produktów.
Na 5 lat do 20 roku, bez żadnych przerw, będziemy prowadzić program unijny żywnościowy, tak zwany FEAD. Nie PEAD, a FEAD. Jest to nowy program, który zawiera 17 produktów, który 17 produktów zawiera. Są to cukier, kasze, makarony, sery, ciastka, kawa zbożowa, będzie też sok jabłkowy, troszkę inne produkty, ale przydatne każdemu do prowadzenia w domu żywienia. Także jesteśmy niezmiernie tym zadowolone, dlatego że była bardzo duża przerwa i dlatego ludzie dzwonią non-stop i dopytują.
Już w czerwcu pojawią się kolejne dostawy mleka, dżemu, groszku z marchewką, makaronu, kaszy, mielonki wieprzowej, płatków kukurydzianych i ryżu. W obecnym programie unijnym znajdzie się jeszcze kasza jęczmienna, dżem truskawkowy, cukier i olej rzepakowy. Od września będą produkty rozprowadzane w imieniu Caritasu: herbatniki, kawa zbożowa, ser topiony, sok jabłkowy. Obecny program różni się od poprzedniego tym, że każda osoba musi być zweryfikowana przez Ośrodek Pomocy Społecznej. Od jego decyzji, podpisu zależy wydanie produktu.
Wszystkie osoby pobierające żywność z tego programu muszą być zweryfikowane przez MOPS. Dlatego zwracam się z prośbą do wszystkich MOPS-ów, do naszego MOPS-u też w Ostrowcu Świętokrzyskim, który da weryfikację ludziom biednym, bo bez tego nie możemy wydać towaru. Chciałam też poinformować, że jeżeli te weryfikacje będą w dużych ilościach, to każdą ilość Świętokrzyski Bank obsłuży. Nawet liczę do 4000 osób, dlatego że bank jest na miejscu i chciałabym, żeby przez 5 lat ludzie nasi korzystali z tej żywności, bo to jest wszystko oczywiście bezpłatnie. Także zapraszam serdecznie i proszę ludzi biednych o zgłaszanie się do MOPS-u po weryfikację, bo każdy musi być zweryfikowany i dopiero na takiej podstawie możemy wydawać tą żywność.
Według obliczeń Marii Adamczyk około 40 tysięcy mieszkańców regionu otrzyma pomoc z banku, który swym zasięgiem obejmie 70% województwa.
Nowością w realizacji nowego programu będą spotkania z mieszkańcami, szkolenia, warsztaty kulinarne o przygotowywaniu konkretnych dań z przekazywanych produktów, warsztaty dietetyczne o zdrowym odżywianiu, warsztaty edukacji ekologicznej o postępowaniu zgodnie z naturą i ochronie środowiska. Zgodnie z unijnymi propozycjami warsztaty będzie musiało zaliczyć 4000 osób, czyli 10% uprawnionych do pobrania żywności.
Program jeszcze ma to do siebie, że idzie drugim torem kształcenie w stowarzyszeniach ludzi, tak zwane programy. Program budżetowy my podjęliśmy, program kucharski. Trzeci jeszcze zastanawiamy się, ale na to są przeznaczone pieniądze, na obsługę tych projektów i to też będziemy realizować.
Ostrowiecki Bank przygotowuje się do odbioru tak dużych ilości produktów. Ściany magazynów są odświeżane i malowane, wymienione będą dachy nad chłodnią i halą. Wstawione zostaną nowe okna, odnowiona elewacja budynków. Zmieni też wygląd pobliskie otoczenie.
Będą u nas remonty, będą nowe dachy, będziemy tynkować. W tej chwili przygotowujemy halę, malujemy pod ten program, żeby był przyjęty jak należy.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.